Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym odcinku będziemy spacerować. Możecie zauważyć pierwsze płatki śniegu, które spadają z nieba, więc to będzie wyjątkowy odcinek. Po pierwsze, że mamy śnieg, a po drugie jest to pierwszy odcinek po dłuższej przerwie nieobecności na YouTubie. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy spacer. I w tym miejscu na samym początku chciałam podziękować wszystkim, wszystkim, którzy nadal subskrybują mój kanał, nadal do mnie piszą, utrzymują kontakt z kanałem Ogrodowe Skarby. Słuchajcie, to dzięki Wam wracam tutaj dzisiaj, ponieważ wiem, że ktoś na mnie czeka. Jest to bardzo przemiłe uczucie. Ja po prostu, słuchajcie, nie mogłam nagrywać. Miałam problemy techniczne, miałam za dużo na głowie i po prostu nie wyrabiałam się. Ale ta pamięć, Wasza pamięć o mnie sprawiła mi taką ogromną satysfakcję, ogromną przyjemność, że nie wyobrażam sobie, że po prostu na ten YouTube, na social media nie wrócić. A więc dzisiejszy spacer zaczynamy w miejscu, które jest bardzo bliskie mojemu sercu, czyli taras drewniany. Jest to moje jedno z marzeń, które spełniłam właśnie w moim ogrodzie. Tutaj było miejsce pod dużym drzewem, gdzie mi nic nie chciało rosnąć, więc ogród bez nawadniania rządzi się innymi prawami. Stwierdziłam, że zrobimy tutaj taras drewniany. No i możecie zobaczyć, tarasik jest, ma się dobrze. Dodatkowo w tym roku możecie też jeszcze zobaczyć, bo będziemy ściągać, powstał żagiel, który osłania nie tylko od słońca, ale i <laughs> uwaga, jak macie miejsca, gdzie siedzicie pod drzewem, no to możecie się domyślać, co ptaki robią. Więc ten żagiel osłania od słońca, od liści i od ptaków, tak to nazwijmy. Więc jest to miejsce uczęszczane teraz, na pewno bardziej niż jak tego żagla nie było. Najwęższa część ogrodu jest, słuchajcie, bez zmian. No, poza jedną, miałam tutaj sosnę na pniu, która niestety tego sezonu nie wytrzymała. Ale ja zawsze mówię, jeżeli coś nam wypadnie w ogrodzie, na rabacie, to pamiętajcie, to nie jest absolutnie porażka, to jest miejsce na nową roślinę. Więc pewnie coś tutaj wymyślę. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale jest tutaj miejsce, które na pewno będzie wykorzystane. Wychodząc z najwęższej części mojego ogrodu, wchodzimy na rabatę puzzlową. Jest to rabata, o której Wam dość często mówiłam w tym sezonie. Są to nowe nasadzenia. No i niestety, albo istety, <laughs> będą tutaj zmiany, ponieważ dwa sezony na danej rabacie to dla mnie jest za mało, żeby widok roślin i ich ułożenie mnie satysfakcjonowało, więc będę tutaj na pewno coś przesadzać.
No ale na pewno nie teraz, bo teraz już jest za późno. Możecie także zobaczyć, że na mojej rabacie puzzlowej jest nowość. Jest piękna tancerka, na którą się zdecydowałam, że będzie zdobiła właśnie nasze miejsce tutaj przed domem. Jest to przedogródek. Oczywiście moja pancia <laughs> jest z Ogrodowe Fantazje Metalowe, więc jeżeli chcecie zobaczyć asortyment sklepu, to zapraszam na Facebooka. Tam cały asortyment, przeważnie rzeczy tych takich robionych, metalowych jest widoczny, ale także te piękne rzeźby z białego betonu, bardzo trwałego, także na tej stronie możecie zobaczyć. Dodatkowo muszę tutaj wspomnieć, bo będziemy chodzić, będziecie mogli zobaczyć poidełka też z tego samego miejsca. I one, słuchajcie, zimują. One mają wodę w sobie, ta woda aż góruje, bo się zmienia w lód, natomiast poidełka nie ulegają absolutnie żadnemu zniszczeniu, dlatego pewne miejsce, dlatego będę zawsze to miejsce polecała, bo tak jak mówię, widzę, wiem, że jest to rzecz, która będzie faktycznie na lata. Rabata puzzlowa na pewno będzie przechodziła swoje metamorfozy, ponieważ tutaj trafiły rośliny takie, których na przykład już więcej w tych miejscach nie będę chciała mieć. I to na przykład są kosmosy, które gdzieś zaczęły mi takie ogromne wyrastać, zaczęły mi się przewracać na moje róże, że praktycznie róż nie było widać. Na pewno będą tutaj dalie. Jest to, słuchajcie, miejsce, jest to przedogródek, więc ja z okna patrzę na te rabaty, więc chciałabym, żeby były kwiaty, nawet te późnego lata, jesieni, więc dalie na pewno tutaj wrócą. No i idziemy w dalszą część mojego ogrodu. Przechodzimy przez pergolę, na której powojnik zawsze króluje. Powojnik, który nie ma żadnych chorób, przepięknie i obficie kwitnie, więc jestem z niego bardzo zadowolona. W tym roku dostał nową pergolę. Moja drewniana poszła na rabaty w cienistym. Po mojej lewej stronie rabata, która jest najnowszą rabatą. Tak naprawdę stworzona z tego, co mi gdzieś tam, słuchajcie, zbywało. Na samym brzegu mamy berberysy w trzech kolorach, w trzech odmianach. Natomiast na kolejnych tutaj miejscach mamy rozchodniki, mamy hortensje, jest palibin, trawy, no i troszeczkę drzew, oczywiście wiśnie, bo ja wiśnie bardzo, bardzo w ogrodach lubię.
Natomiast po prawej stronie jest moja rabata ognista, której cały czas tego ognia brak. Nie wiem, czy jej nie zmienię nazwy. Tutaj królują trawy. Miskant Morning Light i tutaj mamy rozplenicę, która naprawdę jest ogromna. W tym miejscu także się zatrzymamy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale z tyłu hortensji było drzewko i był to lilak szczepiony na pniu, który bardzo mnie denerwował swoimi odrostami. Dla mnie roślina, która jest szczepiona na pniu, nie powinna puszczać żadnych pędów takich, wiecie, podziemnych i nie powinna mi się rozłazić na rabacie. Natomiast ten lilak, pomimo zapewniania, że on będzie absolutnie się nie rozrastał gdzieś tymi właśnie rozłogami, ja go posadziłam, skusiłam się na niego, ale niestety zaczął być problematyczny. Ja mam tutaj, słuchajcie, nasadzenia, gdzie nie mogę sobie tak po prostu wykopywać tych wszystkich odrostów, więc stwierdziłam, że go usunę. Na dodatek ostatnie lata nie wiem, co się działo, ale nie chciał on kwitnąć, więc nie miałam żadnego sentymentu, tylko po prostu został on usunięty z tej rabaty. Ale oczywiście idziemy na drugą stronę i pokażę Wam, jakie zmiany będą widoczne z tamtej strony. Lilaka brak, natomiast na tej rabacie nasadzenia będą uporządkowane. Możecie zobaczyć, że rośnie tutaj kareks. Ja oczywiście wiosną będę dzieliła tą trawę i będę chciała zrobić taką fajną linię, bo możecie zobaczyć, że w tym miejscu kareksa nie ma, więc na pewno będzie wiosną dzielony. Do tego oczywiście będą tutaj anemony, które już są i one też się troszeczkę wysiewają, troszeczkę gdzieś tam rozłogami idą, ale to akurat nie jest problem, bo nie są, ja bym powiedziała, ekspansywne póki co. Więc będzie także rządeczek właśnie zawilców i tak naprawdę nasadzenia tutaj się skończą, jeżeli chodzi o takie rośliny stałe. No oczywiście cebulowe od samej wiosny także będą tutaj wychodziły. Mam tutaj i krokusy, i iryski, i jakieś tulipany. Teraz dosadziłam czosnek olbrzymi, więc cały czas tutaj cebulowe będą. To, że na YouTubie mnie nie było, nie oznacza, że nie pracowałam w ogrodzie. Kilka rabat jest zmienione. Jak możecie zobaczyć, z jednej strony lilaka wyrzuciłam, tutaj natomiast też uporządkowuję. Chyba jestem na takim etapie, gdzie nasadzenia lubię, jak są uporządkowane. Oczywiście nie wszędzie da się to zrobić, biorąc pod uwagę to, że na przykład możecie zobaczyć czy też za chwileczkę zobaczycie, że przez moją działkę płynie rów melioracyjny, czyli mam taki strumyk, który ma wygląd naturalistyczny. No i ja tam już jakichś mega nowoczesnych nasadzeń no nie zrobię, bo będzie mi się to, słuchajcie, gryzło. Tam ma być naturalnie, ma być busz z roślin, które lubię, ale też chcę zrobić tak, żeby lustro wody było widoczne. Na tej rabacie mam mnóstwo tak samo cebulowych, ale troszeczkę jest widoczne. Mam, słuchajcie, brzeg zrobiony z kocimiętki, która jest rośliną odporną na suszę. No i właśnie tutaj, pod tymi dużymi drzewami, takie rośliny muszą się znajdować. Przez to, że ogród mamy bez nawadniania, dobór roślin do takich miejsc, no niestety powolutku okrojony jest, więc muszę wybierać te, które w moim ogrodzie mają się dobrze i które przez te 10 lat z mojej obserwacji, że na moim gruncie takie rośliny będą dobrze rosły. No i właśnie to są, słuchajcie, te lata praktyki, gdzie możemy poznać, które rośliny dobrze się mają na naszej glebie, na odczynie, na rodzaju gleby. Więc o dziwo niektóre rośliny, pomimo tego, że książki podają, że tu i tu mają naprawdę pięknie rosnąć, no u mnie absolutnie się niestety, ale nie sprawdzały. No i tak jak mówię, to podług tego doświadczenia, podług tych 10 lat, które spędziłam w ogrodowych skarbach, już widzę, które rośliny lubię, które są odporne, które się nadają właśnie do takich miejsc trudniejszych, suchych albo cienistych, takich, które w niektórych miejscach stają się problemem, ale nie ma takich problemów w ogrodzie, których nie można rozwiązać. No i właśnie to ta praktyka tutaj pomaga, żeby takie, powiedzmy, problemy rozwiązywać. No i znajdujemy się w części ogrodu, która jest najstarszą częścią. Tutaj mam nasadzenia moich bukszpanów, które niestety cały czas mi chorują. Powiem Wam, że zaczynają mnie irytować tym. Ja cały czas tutaj walczę i to uwaga, nie z ćmą bukszpanową, ale z grzybowym zamieraniem pędów. Jest to takie choróbsko, gdzie już mi się wydaje, że jest ogarnięte, już daje radę, no i z powrotem wystarczą odpowiednie warunki, czyli gdzieś, słuchajcie, wilgotność powietrza, ciepło, no i niestety, ale grzyb się bardzo szybko rozprzestrzenia i możecie zobaczyć, że moje kule bukszpanowe niestety Nie są mega zielone. Zaczynam się zastanawiać nad roślinami, które mogłyby mi zastąpić bukszpan, ale ze względu na to, że jest go trochę, bo zobaczcie, z tyłu mam żywopłocik, tutaj mam naprawdę już fajne, duże kule i tak samo z przodu też będzie, za chwileczkę zobaczycie, żywopłocik z bukszpanu, więc tych sztuk jakiejś rośliny trzeba mi naprawdę sporo, ale zaczynam się zastanawiać nad tym, czy to nie miałoby sensu, bo środki ochrony roślin nie są tanie. Kolejna rzecz, ja nie chcę pryskać, nie jest to coś, co lubię robić, a więc wbrew moim zasadom wchodzę tutaj z opryskiwaczem i pryskam ten bukszpan. Hortensje drzewiaste, krzewiaste, zwał jak zwał. Hortensje Annabelle Strong. Zawsze tnę bardzo późną jesienią i już Wam tłumaczę dlaczego. Jeżeli roślinę zostawimy i będziemy ciąć wiosną, to nim dojdzie do tego cięcia, na pędach Annabelle, czy też zwykłej Annabelle albo Annabelle Strong, na ich pędach będą już nabrzmiałe pąki, czyli roślina będzie się wytężała na to, żeby te pąki były zdrowe i duże. Natomiast jeżeli obetniemy, i oczywiście ja będę to robiła, obetniemy anabelki niziutko, to wiosną, wtedy kiedy roślina rusza, to wtedy całą swoją siłę wkłada w te pąki, które faktycznie będą dźwigały kwiaty, kwiaty, które będą duże i będą one na sztywnych pędach. I to jest właśnie ta, słuchajcie, rzecz, która jest bardzo istotna, żeby Annabelle, czy też Annabelle Strong była widoczna, potrzebuje mocnego stelażu. Jeżeli my przytniemy taką hortensję dopiero wiosną, to roślina, jakby nie patrzeć, będzie troszeczkę osłabiona, bo obcinamy te pąki, w które roślina już ileś tej swojej energii dała. No i kolejna część ogrodu, która zmieniła się w tym miejscu. Mogliście oglądać, bo też miałam właśnie odcinek, jak to miejsce zmieniałam. Były róże, róże okrywowe. Natomiast cały czas magnolia, jak i wiśnia wczesna robiły tyle cienia, że te róże nie mogły tak obficie kwitnąć, jak kwitły w latach poprzednich. Więc róże zostały przesadzone, a na ich miejsce mam tutaj trawki Hakonechloe. Tutaj mam akurat Al Gold, ze względu na to, że troszeczkę mamy cienia, więc skusiłam się na taką odmianę, która będzie pięknie widoczna, bo Al Gold ma bardzo ładne źdźbła, takie żółciutkie, zieloniutkie, bardzo ładna odmiana. No i właśnie ze względu na to, że tutaj będzie troszeczkę tego cienia, nie będą jej źdźbła przepalone przez słońce. Pokażę Wam właśnie, jak wygląda poidełko.
z miejsca, o którym wspominałam wcześniej. Jest ze mną już 3 sezony, 3, więc za każdym razem zimuję tutaj w ogrodzie, nie będę chowała, bo chcę też mieć pewność, że polecam Wam coś, co jest faktycznie warte dobrego słowa. No i właśnie tak się dzieje z tymi wszystkimi rzeczami z betonu, które właśnie mamy z metalowe fantazje ogrodowe. No i jeszcze chcę Wam pokazać, jak oczyściłam brzegi rowu melioracyjnego, czy też strumyka. Przeważnie robiłam to wiosną, natomiast stwierdziłam, że wiosną wszystkie te liście, które opadają roślin i są zanurzone w wodzie, no niestety nie jest to przyjemna praca. Dlatego stwierdziłam, że takie czyszczenie tych brzegów będę robiła jesienią. Zakątek cienisty, miejsce, które bardzo lubicie, ale nie dziwię się, bo jest to miejsce także moje, które bardzo lubię i tylko jak mam chwilę, to chociaż tak sobie przejdę, <laughs> popatrzę, co tutaj się dzieje. Jest to miejsce, gdzie mogłam wszystkie rośliny cieniolubne z mojego ogrodu, które niestety nie dawały rady na słońcu, przenieść. Są tutaj hosty, są przeróżne trawy, oczywiście moja Algold, którą uwielbiam, brunerki, mam też tutaj rododendrony, więc rośliny, które na zimę, że tak powiem, ta wierzchnia ich część zamiera, ale także, żeby coś było zimozielonego, no to tak jak właśnie mówię, są rododendrony, które naprawdę bardzo ładnie kwitną, chociaż w tym roku, o dziwo, wszystkie kwiaty tak jakby, słuchajcie, uschły. Kwiatów naprawdę było malutko, praktycznie 2-3, więc mam nadzieję, że te wszystkie pąki, które tutaj są, <laughs> zostaną z nami do maja i pokażą się piękne kwiaty. Powolutku kończymy spacer. Jeszcze odwiedzimy rabatę z Dollar Boss i pokażę Wam, jak wygląda borówka. Natomiast cieniste, jak możecie zobaczyć, ma pergolę. Jest to właśnie pergola z mojej puzzlowej. Została przeniesiona, ponieważ szkoda mi było jej wyrzucić, bo jeszcze jako tako się trzymała. Tutaj możecie zobaczyć pęcherznicę, którą wyprowadziłam. Jest to zwykły krzew pęcherznicy wyprowadzony w formie drzewka szczepionego na pniu. Mam odcinek na kanale Ogrodowe Skarby, podlinkuję Wam go, gdzie pokazuję, jak na przykład z krzewu hortensji, pęcherznicy, kaliny, jak możemy uzyskać właśnie roślinkę. Ja się śmieję zawsze, która będzie wyglądem na taką, wyglądała na droższą, ale możemy ją mieć naprawdę za parę groszy, bo Przeważnie krzewy są dość tanimi roślinami, a jeżeli mamy czas, mamy chęci i tak poświęcimy 2 sezony na to, żeby właśnie zrobić sobie drzewko na pniu, no to czemu nie? Zapraszam, będę Was tutaj odsyłała właśnie do odcinka, gdzie ten temat jest poruszany. Możecie zobaczyć, że mam 2, a nie 3 Dollar Boss. Piękna Dollar Boss brzoza, która rosła w tym miejscu. W tym roku niestety uschła. Nie mam pojęcia, czym to było spowodowane, ale mam takie myśli, żeby Dollar Boss dokupić, dosadzić. Oczywiście będzie troszeczkę mniejsza niż te, ale jednak będzie to wszystko tutaj spójne. Początkowo myślałam, żeby dodać jakieś inne drzewko, ale będzie to za bardzo taki miszmasz, a tego bym nie chciała. W oddali borówki, które przepięknie się przebarwiły, no i mój lasek. No i jeszcze taka ciekawostka, cały mój ogród, jak i część, na którą możecie patrzeć, czyli pierwsza plantacja borówki, lasek i druga plantacja borówki jest ogrodzona jako jedna działka. No i ostatnio właśnie 2 łosie wskoczyły sobie od tak i po borówce śmigały. No i słuchajcie, tak się zastanawiam, kiedy wejdą do ogrodowych skarbów. Zobaczcie, o, idą moje zwierzaki, idą moje zwierzaki. Oczywiście, jeżeli chodzi o mój chów kociano-psiany, wszystkie koty są, ale siedzą w domu, bo wiedzą, że na dworze jest zimno, więc mój białasek Britney, jak i moja Lilka siedzą, wygrzewają się, a krakersik, a proszę, a krakersik ze mną tu pochodzi razem z Sarą. Mam nadzieję, że ten czas spędzony w ogrodowych skarbach był dla Was przyjemny. Powiem Wam szczerze, że ja jestem bardzo szczęśliwa, że wracam na ogrodowe skarby, że mogę Wam nadal pokazywać to, co tutaj u mnie się dzieje, więc moja radość jest przeogromna. No i oczywiście znowu muszę tutaj Wam podziękować. Podziękować wszystkim, którzy subskrybują, którzy lajkują i którzy komentują. Dziękuję Wam bardzo. I oczywiście te kciuki są bardzo teraz mile widziane, żeby algorytm YouTube'a, te moje filmy, które po długiej przerwie się pojawiają, żeby były widoczne dla nowych widzów. Tak więc zachęcam do subskrypcji, dodawania kciuków w górę. No i cóż, życzę Wam miłego, miłego, pięknego tygodnia. Do zobaczenia.